Jedziemy na wezwanie w domu. Ogólnie to jest odcinek z Ghostbuster. Zaraz wam wszystko powiem. Jedziemy do domu. Oj, oj, oj. Musimy zaparkować przy bazie, bo przy bazie się dzieje w kościele. Widzieliście to? Jakieś paranormalne rzeczy. Przed chwilą ktoś dzwonił. Przed chwilą ktoś dzwonił i musimy szybko uważać. W śmietniku nic nie ma, bo musimy sprawdzić wszystko. Tu nic nie ma. Tu też nic nie ma. Widzowie, no bo tu w kościele się coś dzieje. No. Dobra. Idziemy powoli. Spróbuję zobaczyć. Oj. Weźcie źle. Cicho. Działa. Są jakieś duchy. Dobra. Wchodzimy do środku. Musimy ominąć to jakoś ten ogień, to wszystko. Przejdziemy sobie tędy. Dobra. Tu nic nie ma. Dobra. Sobie tak przejdziemy. Powoli wejdziemy, obkrążymy cały. A, co to jest? Co to jest? Co to jest? Co to jest? A, co to jest? Co to jest? Dobra, uciekamy, uciekamy, uciekamy. Uciekamy, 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 uciekamy. Uciekamy. Uciekamy, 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 uciekamy. A, jest nadal. Dobra, widzowie, chowam się. Policja już jest pokonana. Są syreny. Dobra, muszę być cicho. Dobra. Dobra, widzowie.
Chyba uciekłem temu duchowi, ale się tak przestraszyłem. Dobra, nic w sklepie nie zrobił. Nie, nic. Bo ogólnie byłem w pracy i nagrywamy odcinek Ghostbuster. Ghostbuster, że jesteśmy duchami w kościele. Już się nic nie dzieje, to dobrze, bo wygnałem tego ducha. Dobra, otwieramy bramę.
Halo, dzień dobry, tak, tutaj Ghostbuster, już wysyłam do pani.
Zamykamy. A moja furkę. Dobra. Zapomniałem. Dobra. Jest furka. Szybko, żeby nic nie przyjechało. Dobra. Parkujemy już. Dobra. Przyparkowujemy. Dobra, mam nadzieję, że już każdy jest. Dobra.
Szybko, szybko, szybko. No i dupa. Zbadaj ją.
Dobra. Już po tym zdarzeniu. Tu ktoś się próbował wkraść.
Halo, tak, tutaj Ghostbuster.
O, cześć, tu jest nasz pracownik.
Już
Jeden, mój kolega. Was oprowadzę.
Kacprzycki, czy ty poszłeś do tego ducha? I zbadałeś?
Prowadzę. Tak, w kościele był, ale ten ducha wygnałem, goniłem, ale może kościół jeszcze nawiedzać.
Mhm.
Dlatego, że go dokładnie nie wygnałem.
No to poczekaj.
Kogoś złapaliście, czy nie, jak mnie nie było?
Chodź za mną. Pokażę ci jedno miejsce, gdzie możemy wysygnalizować, gdzie są duchy.
Okej, już idę.
Czekaj, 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 czekaj. Czekaj, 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 bo... Co?
Dobra, gdzie?
Tutaj.
Mama niedługo wraca, ja idę na spacer, okej?
Po drabinie.
Słyszysz mnie?
Mhm.
Dobra, no.
Poczekaj, o. Czekaj, bo to gdzieś tutaj było. O, chodź. Tu jesteś tak. A, bo musimy naprawić nasz sygnalizm, żeby znaleźć, gdzie są duchy. O. Musisz wejść tak i skoczyć tu.
Jeszcze raz. O.
No.
I chodź. Tylko musimy to naprawić. Bo to jest popsute, czekaj.
No dobra. Oj.
Biorę narzędzie, czyli pistolet i biorę tak. Oj.
Dobra, to weź.
Okej. I ładuję moc. Już.
Dobra. Schodzimy. Hopa.
A ty tak weszłeś, po co zostałeś?
Dobra.
O. Co zrobił?
Oj. Dobra. Dobrze, dobrze.
Tak, dobrze.
Dobra, no to lecimy.
Chodź. To weźmy. To ja już wpisuję sygnale duchów i jedziemy na następną misję. Ok?
Dobra. Jak w ogóle ktoś nam wezwał.
Halo? Pani Martyna, tak? Okej, już będziemy do pani już będziemy do pani jechać, tylko no.
Coś jest? Czekajcie.
Okej. Szukam, jaki to duch. Szukam to, jaki to duch.
To szukaj coś. Akcja jest?
Akcja jest tak.
To włączaj syrenę, dawaj szybko.
Czekaj, czekaj, czekaj. Jeszcze nie jedź.
Ja już przygotowuję, otwieram bramę.
Okej? Okej. Już wiem, jaki to duch. Okej.
To kieruję.
No. Ja kieruję.
Ja kieruję, no.
Mogę ja? Proszę.
Dobra, widzowie, jedziemy.
Syren?
Z syreny.
Syren. Zamknę.
Pani Martyna, jaki dom jeszcze?
Dom. Już ci mówię. Dom 24.
Dobra, już się robi. Dobra, widzowie, idziemy. Już.
Już ci robię dom 24.
Okej, jeszcze raz, dobra. Lecimy. Musimy to dobrze teraz rozegrać. Tamtego domu się nie udało, to może ten się uda. Jedziemy. 24. Nawigacja. To dobra, ten dom. Ten dom.
Nie.
Wjeżdżamy z górki. Uwaga, bo będzie dzisiaj to. Potem pojedziemy.
Okej, jedziemy. Ona właśnie zginęła.
No,
Ona jest tym duchem.
dawaj, dawaj.
Daj.
Wyszłem już, jestem. No
Hugo, nie idź tam, nie idź tam.
No wyszłem.
Dobra.
Chodź.
Jesteś? Jestem tu. No idziesz!
Kacprzycki, bo cię jeszcze wyleję.
Dobra, idziemy. Nie, nie idź tu. To są kościotrupy.
Poczekaj.
Powoli, powoli.
Poczekaj, poczekaj. Poczekaj, poczekaj. Skakanie. Czekaj. Nie, czekaj, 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 czekaj.
Dobra, czekam, czekam.
Czekaj, czekaj.
Szybko, bo jesteśmy. Zaraz nas ktoś zauważy.
Czekaj. Poczekaj. Muszę.
Dobra. Dobra, chodź od drugiej strony.
Jesteśmy przy tym domu.
Cicho, chodź tędy. Dobra, czekam.
Mam laga. Niko, ja idę.
Dobra, idź pierwsza, ja zaraz będę. Sprawdzę najpierw.
Eee!
Hugo gdzieś porwał chyba. Nie, nie wychodzi, nikt do mnie nie krzyczy. Dobra, zaraz się wyjdziemy. Dobra, dobra, wchodzimy.
No to wchodź.
Mam nadzieję, że mnie nic nie ma. Sprawdzę przed okno, bo on od razu wszedł. Stół jest jakiś. Dobra, ale przejdę. Cyk. Wchodzimy. Dobra, jestem. Dobra. Idziemy zobaczyć. Musimy wyczepić stąd duchy i odebrać Hugo. Powoli. Dobra, zbieramy. Tu na razie nic nie pokazuje. Na razie nic nie ma. Żadnych oznak. Idziemy powoli. To tu jest. Tu nic nie ma. Tu nie ma w tym pokoju. Nie ma nic. Dobra, idziemy do łazienki. Nie ma. Nie ma. Idziemy. Idziemy na górę. Mam nadzieję, że mnie nic nie znajdzie. Dobra, strzelamy tu. Nie ma. Nie ma. A, duch, duch, a, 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 a.
Znalazłem cię. Jest. Co?
Dobra. Mam nadzieję, że jest dobrze. Się ukryłem tutaj. Powoli wychodzę i szybko uciekam. Szybko uciekam, jak tu coś będzie. Dobra, nic nie ma. Tu, tu, dobra. Uciekam. Wygnane duchy stąd. Jest dobrze. Duch wygnany. Dobra. Dobra, wyszedł. Wyszedł dobrze z mojego duchu. A w tym filmie współpracował ze mną Hugo. No i ja. Następny odcinek będzie za niedługo.